Witajcie kochani w krótkim audiologu. Weszłam sobie dzisiaj na mój kanał i tak przeglądałam sobie moje playlisty i stwierdziłam, że zaniedbałam trochę metamorfozy simów, gdyż jakoś ostatnio skupiałam się bardziej na krainie muzyki, w ogóle na czym innym niż metamorfozy, bo wiecie, że metamorfozy robiłam, jeżeli nagrywałam, jeżeli miałam mniej czasu niż na odcinek. Tak, żeby coś było nagrane, żeby wiecie, na moim kanale coś się działo. Natomiast teraz postanowiłam te metamorfozy odnowić. Tylko tak, jeżeli chodzi o metamorfozy simów, to znudziło mi się przerabianie moich simów, ewentualnie simów z gry, czyli tych, których jeżeli wchodzi jakiś dodatek, ewentualnie jakieś nowe miasto, podstawka gry, twórcy nam dodają kilka rodzin takich, którzy są już, mieszkają, tak? Można sobie normalnymi rodzinami stworzonymi przez producentów zagrać. Ja mogę sobie ich przerabiać, tak? Ale zrobię kilka metamorfoz i tak naprawdę mi się te simy skończą. I co dalej? No właśnie. Także tutaj wpadłam na pomysł, że jeżeli będziecie mieli ochotę stworzyć mi swojego sima, swoich simów, bo to nie musi być jeden, może być kilku, do mojej metamorfozy, ja będę bardzo Wam wdzięczna, tak? Mogą to być metamorfozy z dodatkami tylko z gry, ewentualnie metamorfoza dotycząca modów połączonych gry, produkty gry i modów, no różne kombinacje, tak? Także będę Wam bardzo wdzięczna, jeżeli będziecie chcieli zrobić dla mnie simów i udostępnić je w galerii z dopiskiem hashtag simpysczek. Ja Wam tam W opisie wrzucę to, co tam możecie sobie zapisać przed zapisem w galerii Sima, żebym ja mogła później sobie je znaleźć. Ewentualnie gdzieś tutaj na górze to, co będziecie musieli wpisać, Wam się pojawi, czyli hashtag simpyscek i ja sobie tam najprawdopodobniej znajdę Waszych simów. Będzie mi bardzo miło, jeżeli będę mogła zobaczyć, jak tworzycie simy, z jaką macie kreatywność, tak? Możecie robić jakiekolwiek simy. Ja nie mówię, że to musi być na przykład, nie wiem, nastolatek, dorosły, senior. Po prostu jak was fantazja poniesie, nawet i kosmici będą mile widziani. Ja będę przerabiać. Oczywiście pod warunkiem, że te simy będą. Jeżeli będą, to będę się naprawdę bardzo, bardzo cieszyć. No i co? No i tak naprawdę nasza metamorfoza wtedy pójdzie dalej, bo fajnie będzie Wam na przykład oglądać, jak ja sobie przerobiłam waszego sima, a znowu z drugiej strony mi będzie bardzo miło, że będę mogła takiego sima sobie po prostu przerobić, tak? I zobaczyć, jak dana osoba tutaj tego sima sobie stworzyła. Także za każde nowe wasze dzieło, nowego sima bardzo, bardzo dziękuję już teraz z góry. I tak, i bardzo Was też proszę pod filmikiem tym, co teraz nagrywam, proszę o komentarze, czy w ogóle będziecie chcieli stwarzać simów i będziecie dodawać do galerii, czy będę musiała je szukać, czy jeżeli nikt nie będzie chciał robić simów, no to nie będę sobie zajmować czasu na szukaniem tego w galerii, ponieważ mogę nagrać odcinek zupełnie inny, tak? Także proszę w komentarzach o odpowiedź, co na ten temat myślicie. A ja pozdrawiam Was cieplutko, przesyłam dużo kreatywności. Do zobaczenia w kolejnych metamorfozach. Pozdrawiam. Pa, pa!